Mam cię! No, to raczej wiewiórka, nie norka.
Ta no.
Lepiej wrócę na bazar i oddam to Loli.
Dobra, gdzie teraz tam? Trzeba iść do kurwa jakiejś Loli. No to jest stara baba jakaś, co śpiewa. Więc luz. Nie peniaj, kurwa.
Jakieś jaja? No to masz
O, pani detektyw, kurwa. O! Co to było?
Jesteś gotowy?
Tak. To jest właśnie jak się ulepszy broń, to tak jest. No. O, maczetę jakąś mam fajną. Szybciej napierdala tą maczetą. A nie, chłop miał, zobacz. Chłop miał na sobie te przewody. A myślałem, że ja mam ulepszenie na broni, a to chłop miał przewody na sobie. To pierwszy raz widzę coś takiego. W poprzedniej części tego nie było.
Kto tu wszedł jak do siebie? I co ty, sukinsynu? Unik!
A czemu wy się nie ataku... O właśnie.
Masz za...
Chłop, kurwa, paruje. Ej, nie oglądasz. O kurwa. Wypierdalam. Wypierdalam szybko. Dobrze. Ja bym tego nie przegapiał, bo teraz mnie będą ganiać w najgorsze mędy. Kurwa, nie wiem jak to spierdolić! A nie słyszysz takich dźwięków, kurwa, pojebanych? Nie. No nie. A nie, bo się boję ich, kurwów. Weź mnie nie napierdalaj. Tu jest. O kurwa, widział mnie. O kurwa, następny. O kurwa, rozpoczął się pościg. <laughs> Spierdalam.
Kim ty grasz?
Ja gram sam.
To do kogo mówisz?
Do Elizy. Kurwa. Dobra, git. Dobra, idź. Ja poczekam chwilę.
To z kim grasz?
Nie chcę, żeby na transmisji było słychać, jak mu tłumaczę, że siedzisz i chce ci się siku i oglądasz to i kurwa, dlatego powiedziałem, że idź.
Ja myślałem, że ty grasz z kimś, kurde.
Dobra.
Co? Już? Tak, tatuś? Już, tatuś dobry?
Gdzie ja? Gdzie ja, byku? Ale zjadłem się całe, kurwa, wszystko. Mm. Mm. Mm.
Ja właśnie ciekawe, kiedy widzę.
Mm, spokojnie.
O, proszę bardzo.
Patrzyłem dzisiaj wszędzie za tym.
Moja droga norka.
Za rabarbarem. Nie ma nigdzie rabarbara.
Och, doprawdy spadłeś mi z niebios.
Wiesz, gdzie jest rabarbar?
Lola znów jest kompletna.
Arbuz.
Rabur?
Zasługujesz na nagrodę. Czy Lola może wynagrodzić cię piosenką?
I nie taki karton, tylko taki, kurwa, o prostokątny taki. Taki niski.
No ale też nie było. Sama była wiśnia.
A, nie, dzięki. Naprawdę muszę lecieć.
Wielka szkoda! Zaśpiewałabym serenadę mojemu bohaterowi.